Siemanko widzowie
Z tej strony Lila.
Wiktoria.
i Anastazja.
Witamy na DZiKOtv.
W dzisiejszym odcinku
Milionerzy edycja halloweenowa.
To czy nagrody?
To jeszcze szybko
To szybko łapka w górę i
Łapka w górę i zaczynamy.
zaczynamy.
Dobra, dziewczyny gotowe na pierwsze pytanie.
Da.
Tak.
Chcecie same czytać? Nie, to Lila możesz czytać, a ja będę wam mówił.
W jakim miesiącu jest Halloween?
No i jakie macie warianty?
A. Wrzesień, B. Październik, C. Listopad, D. Grudzień.
Anastazja, wiesz? Wiecie?
B.
Jesteście pewne?
Tak.
To zaznaczcie odpowiedź B,
Mogę ja?
B. Tu jest.
październik.
Tu?
No.
Mogę? B. Dobrze. Drugie, drugie pytanie. Klasyczny kolor dyni.
A dobra.
A. Zielony, B. Różowy, C. Pomarańczowy, D. Niebieski.
No dawaj, mów.
Pomarańczowy.
To odpowiedź
No to kliknij.
Mogę?
Ten na dole?
zaznaczacie C, pomarańczowy.
Tak. Dobrze.
I ja wam wyjaśnię, macie ducha, który na chwilę wam się nad y, pytaniem pojawi się y, prawdopodobna y, dobra odpowiedź. I on tylko na chyba trzy sekundy się pojawia. To musicie szybko zerknąć, jak wciskacie ducha. Pół na pół wiadomo, a zamiana to po prostu lepiej już zaryzykować, bo nie wyjaśniliśmy jeszcze widzom, ale wy musicie odpowiedzieć na dwadzieścia prawidłowo pytań. Macie trzydzieści zadanych, więc macie możliwość dziesięć razy się pomylić.
Hmm?
Ale w momencie, jak będzie więcej niż dziesięć błędów, to tracicie, gwarantowane macie na siedem i na czternaście. I to, co wygracie już po, na przykład po siedmiu gdzieś odpadniecie, to tracicie te nagrody. I tak samo po czternastu tracicie nagrody.
Hmm?
Wszystko jasne?
Da.
To trzecie pytanie.
Pytanie trzecie. Co wołają dzieci w Halloween? A. Cukierek albo psikus. B. Wesołych świąt. C. Sto lat. D. Smacznego jajka.
No.
Mm, to pierwsze.
Powtórzyć?
Cukier cukierek albo psikus.
A.
To zaznaczamy.
Mhm.
Ok. Pytanie czwarte.
Dobrze nam idzie.
Co nosi czarownica na głowie? A. Opaskę. B. Czapkę. C. Kaptur. D. Spiczasty kapelusz.
A co masz na główce?
Kapelusz.
To,
To odpowiedź D?
Mhm, mogę ja?
Mogę?
Gdzie?
Albo T na dole.
to Anastazja ma trzy zaliczone, ale żeby dziewczyny wygrały, to Anastazja musi pięć y, odpowiedzieć sama. Więc y,
Pytanie piąte. Jaki stwór lubi krew?
Dobra, wiem.
A. Wampir. B. Elf. C. Smok. D. Krasnolud.
Jest?
Parking.
Mogę ja?
Mm.
O, zobacz. Pytanie szóste. Co jest symbolem Halloween?
Czyli teraz yy,
Jeszcze jedno musi odpowiedzieć Anastazja. Na pewno. Bo jedno nie wiedziała.
A. Kot. B. Nietoperz. C. Cukierek. D. Dynia.
Co jest symbolem Halloween?
wiesz?
Mhm, mhm. Um.
Dynia.
Dynia.
No to Anastazja e, chyba dzięki.
E, nie tu.
To jest na samym dole po prawej.
Tu.
No.
O, dobrze. E, pytanie siódme. Czego szukają dzieci w Halloween? A.
Dobra.
Nakrętek. B. Grzybów.
W październiku to grzybów się chyba szuka.
C. Kamieni. D. Cukierków.
Ale ja już nie muszę robić.
A to podpowiedz.
Ale możesz też.
No, D cukierku.
O, dobrze.
Emerald.
Pytanie ósme. Jak nazywa się duch w białym prześcieradle? A.
To jest podchwytliwe.
Duszko. B. Piżama. C. Płachta. D. Miś.
Film, yy, to o filmie chodzi?
Ducha.
To o ten film chodzi?
Duch.
Ja nie wiem. To jest takie trochę podchwytliwe.
Ja nie wiem.
To duszko.
Możecie...
Ja też nie wiem.
Dobra.
To spróbuj duszko, ale nie wiem.
Możecie duszka zawołać o pomoc.
Duszko.
Tak, duszko.
Pytanie dziewiąte. Jak nazywa się noc Halloween? A. Noc duchów. B. Noc ciastek. C. Noc lampionów. D. Noc świateł.
Dobra, wiem. A Noc duchów. Lubisz?
Nuku.
To znaczy, e,
A.
To zaznaczamy odpowiedź A.
te na górze.
A.
Pomogę.
Wiecie, ja wiem, gdzie jaka to jest A.
A to, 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 tu, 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 tu. To było małe. O, dobrze.
Ja wiem, gdzie to jest A, to mogę powiedzieć, gdzie to jest A.
E,
Lub B.
pytanie dziesiąte.
Dziękuję.
Z czego robi się lampion na Halloween? Arbuza, dyni, ziemniaka, kukurydzy.
D dyni.
D.
Nie D, tylko B.
Znaczy B, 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 B.
B, B. Nie tu, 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 tak.
B, B, B.
O, dobrze.
Dobrze,
Pytanie jedenaste?
jasne.
Mogę wam pomóc co mówić.
E, tak.
Dia de los Muertos. Możesz czytać dalej.
To święto obchodzone głównie w Hiszpanii, B. Meksyku, C. Portugalii, D. Peru. Ej, Hiszpan to brzmi jak hiszpański, nie?
To możecie pomóc duszka albo pół na pół, pamiętajcie, macie koła.
Duszek, pomóż!
To jak?
Wołacie ducha o pomoc?
Tak.
Tak?
To kliknijcie, to się pojawi.
No.
Znaczy? Dobra, ja wiem.
Widziałeś literę? He? Ok. Nie, nie!
Ja wiem, ja wiem.
B, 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 Meksyk.
Byby.
Ja myślałam, że Hiszpania, to brzmi jak hiszpański.
To duszek się przydał, widzicie? Ale tylko raz mogliście go wykorzystać, nie?
Dobra, pytanie dwunaste.
To jest koło jednorazowe.
Ja go tak szybko przeczytałam.
<laughs> Mówiłem, trzy sekundy.
Pytanie dwunaste. Trick or treat oznacza figiel albo cukierek. B. Tańcuj albo śpiewaj. C. Rysuj albo maluj.
Te,
D. Płacz albo śmiej się.
No to najlepsze A.
te pierwsze.
No A.
A.
Ja wiem, gdzie jest A.
A, A. Mm.
A ty też pytasz?
Ja pilnuję, czy dobrze klikniesz. Ostrożnie. Dobrze. Pytanie trzynaste. Który nietoperz jest największy? A. Nocek duży. B. Rudawka. C. Mopek. D. Mroczek po, posrebrzany.
Ten pierwszy chyba.
Tego to nie wiem.
Ten chyba ten nie jest.
No to kliknij A. No to ja kliknę.
No nic, wiecie, jak się pomylicie, to trudno, to jest trzynaste pytanie.
Rudawka.
O, B.
A daliście co? Ten duży?
Yy, no.
A.
A.
Pytanie czternaste.
E, możecie sobie ten pasek przesunąć w dół, to będziecie widzieli, ile macie już pytań. Kurde, ja to tyle czasu tą aplikację robiłem.
Ok. Pytanie czternaste.
<laughs> Więc jak się... Ja tylko dodam, że jak widzom się podoba taka forma naszych milionerów, to ja mogę już więcej pytań szykować tego typu już pod inne święta czy inne okazje.
A ile tam jest pytań?
A pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że dwa,
Pół na pół to jest inaczej.
czyli dwa, dwie odpowiedzi.
Dwie odpadają błędne.
Tak.
A na końcu, a na końcu
Yy,
Kto napisał Frankensteina?
dostaniemy?
Tego?
nie wiem, nie znam się na książkach. Nie czytam książek.
Ja też.
To możecie zrobić pół na pół albo zaryzykować.
Nie, nic, zaryzykujmy lepiej.
Może głucha.
Mamy dopiero dwa, jedno błędne.
Yy, czekaj, może będę znała jakiegoś artystę tam. Bram Stoker, Mary Shelley, Edgar Allan Poe, Arthur Conan Doyle. O Boże drogi, nie znam żadnego stąd.
No to możecie jeszcze raz.
To klikamy.
Tylko powiedzcie co.
Może
Daj, daj D.
Nie!
Nie, daj D, daj D. Nie, daj tego
B.
Odpowiedź
Artura.
B.
Arthur Conan Doyle.
Jaki?
Ale ja też chcę.
Jaki?
Doyle?
Daj D.
D.
Nie wiem, daj D. Nie wiem.
Mogę?
Doyle.
Pewnie źle.
Mogę ja?
A, blisko. Które warzywo bywało najdawniej lampionem zamiast dyni? A. Kapusta. B. Rzepa. C. Groch. D. Du b d burak.
Burak. <laughs>
Chyba najbardziej
Lila robi beatbox w trakcie milionerów.
chyba najbardziej kapusta.
Kapusta? Świeczkę do kapusty włożysz?
Czekaj. Groch też nie, burak.
Rzepa nie. A, ja, a burak?
Bro, burak.
Ten burak?
To burak?
No D. O, rzepa.
<laughs> Dalej macie trzynaście nagród.
Hmm. Pytanie szesnaste. Gdzie rozgrywa się akcja Hokus Pokus w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku?
Zamiana?
Salem, Boston, Nowy Jork, Detroit.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Zamiana.
A nie zamiana, bo to marnujecie tylko możliwość odpowiedzi.
E, za późno.
A.
Za późno.
<laughs> Pytanie siedemnaste. Nosferatu to film z roku, o Boże. A. tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa, B. tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden, C. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem, D. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć.
Jak pytanie siedemnaste jest nagroda trzynaście.
Bo tyle nagród zdobyliście.
No.
A siedemnaste pytanie jest trzydziestu, więc jeszcze spokojnie.
Eee, jaką literę?
Możecie pół na pół zrobić.
To dajcie byle jaką.
Będzie Dobra, ja klikam.
Albo zróbcie pół na pół.
Losuj.
Co, to co klika?
No nie, mogę ja?
Nie, ja.
Mogę ja?
To daję Anastazji.
Poczekaj ja.
Pierwsza była.
Ej, ja bym strzelała, że nie A, bo coś za wcześnie trochę.
No, albo B.
Na pewno nie A. B może już być.
<laughs> Ja nie wiem. <laughs> Zrób pół na pół.
Nie.
Nie, nie, nie traćmy. Yy, no, nie dawaj A. Zrób co chcesz, my nie patrzymy.
Anastazja, nie słuchaj Lili, rób co chcesz. Klikaj jakikolwiek guzik. Bo jak Lila nie wie, to ona ci nie podpowiada czegoś nie kliknij, bo ona nie wie.
Rób A.
A.
Rób A.
A. Za wcześnie to jest.
To jest jeden z pierwszych filmów w kinie. I teraz była ekranizacja kolejna.
A to za wcześnie.
To jest horror o wampirze takim niefajnym.
Pytanie osiemnaste. Jak ma na imię przyjazny duch z kreskówki? A. Yy, no, Kasper. B. Gasper. C. Koster. D. Koper.
Nie wiem, Kacper?
Super.
Jaki Kasper? Kasper.
Kasper. Nie wiem.
Super.
To zróbcie pół na pół, jak chcecie ryzykować.
Może ja kliknę jakiś, no bo nie, ja kliknęłam
Mm.
Ej, Gasper yy, brzmi znajomo.
dobrze.
No daj, mogę ja?
No tutaj B, nie wiem, brzmi znajomo.
Mm, nie pójdę.
A, Kasper.
Mówiłam!
Czyli daliście Gasper.
Tak.
No, najprawdopodobniej. Co oznacza psikus w powiedzeniu cukierek albo psikus? Miły gest. B. Figiel kawał. C. Pocałunek. D. Tańce.
B.
Daj B.
B.
Wiecie jest B?
Mhm.
No.
Macie już piętnaście.
Pytanie dwudzieste. Który pajęczak tworzy pajęczynę? A. Pająk. B. Komar.
A.
C. Osa. D. Mrówka. Daj A.
A.
A. Dobrze. dwadzieścia, pytanie dwudzieste pierwsze. Wiedźma po angielsku to witch, witch, dobra, B daj. Dobra, pytanie dwudzieste drugie. Z jakiego kraju pochodzi legenda o y, Jack Lantern?
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
A. Irlandia, C. Szwecja, znaczy, no.
Ja wam mogę podpowiedzieć, że z, te, z tej legendy wzięło się w ogóle Halloween. I to nie jest y, pochodzenia amerykańskiego, nawet nie.
Szwecja. A byliśmy tam?
Nic wam nie powiem.
No tylko byliśmy tam.
No ale to jakbyście dało pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo w połowie tych krajów byliśmy.
Jak? No byliśmy w, tylko w Czechach i w Szwecji.
I w Szwecji. No to pół na pół bym wam zrobił.
Pół na pół?
To zróbcie pół na pół.
Tutaj był.
Nie. A, nie.
Czechy albo Irlandia, o Boże. Nie wiem.
Ja nie widziałam tego gówna.
To co strzelacie?
No i obojętnie, co, nie wiem.
D czy A?
Boże.
Zgadłaś? Irlandia.
A, A, A.
Pytanie dwudzieste trzecie. Który z tych potworów ma srebro jako słabość? A. Wampir. B. Wil- wilkołak. C. Mumia. D. Yy, gul.
Albo chyba ten...
Google.
I powiem wam, że tu dwa zwierzęta.
A.
Mogę ja?
I musicie zgadnąć, które.
Będzie ja lepiej dzień.
A ja ci pomogę.
Dobra, ja zrobię, mogę?
No ja.
Mówiłem dwa zwierzęta. Daliście wampira, to był wilkołak.
No.
Pytanie dwudzieste czwarte. Przedmiot czarownicy do latania. A. Miotła. B.
A.
Kijki. No daj A.
Na czym mama lata? A na miotle, no tak. <laughs>
<laughs> Ja też powiedział dosłownie odpowiedź.
No ale przecież ja powiedziałem po was już.
Pytanie dwudzieste piąte. Gdzie toczy się akcja Stranger Things? O Boże, nie oglądałam tego, nie wiem. A. Hawkins, B.
Hawkins.
Jak teraz byśmy źle odpowiedzieli, to nie
B.
Riverdale.
dostajemy nagrody. Bo mam tylko dwadzieścia pięć pytań.
Ej, czekaj, może ja sobie przypomnę.
To jest pytanie.
To jest...
Musicie dwadzieścia, trzydzieści jest pytań.
A, to my mamy dwudzieste piąte.
No i jeszcze dwie odpowiedzi musicie dobre, bo jesteście na dziewiętnastej nagrodzie.
Stranger Things, Stranger Things.
Jeszcze jej nie zdobyliście.
Stranger Things, Stranger Things. O Boże, nie oglądałam tego.
Stranger Things.
Nie oglądałam tego.
Yy, tak a propos Kinder Niespodzianek ostatnich waszych. To właśnie z tego filmu. I gdzie akcja może się toczyć?
Nie wiem.
Znaczy ja wiem...
Hawkins, Riverdale,
Dobra, strzelam.
Wiem, co tam się robiło w tym Stranger Things, ale nie wiem, gdzie to
Sunnydale, Stillwater.
Strzelam.
się toczyło. Eee, daj B. Nie wiem, po prostu. Tak. A, A.
I dałaś B?
Nie, D.
Pytanie... Dobra, ja to wiem, oglądałam. Pytanie dwudzieste szóste. Addams Family, ciemnowłosa córka nazywa się Sunday, Friday, Wednesday, Monday.
Wednesday.
Mogę ja? Dzięki.
I teraz walczycie o główną nagrodę. Dwudziestą. Ale
E, chyba wiem. Chyba, więc nie ufajcie mi.
Scooby-Dooby-Doo. Kto nosi okulary?
Pytanie dwudzieste siódme. Scooby-Doo, Scooby-Doo, kto nosi okulary, a
A kto to dapka? Fred. Velma.
Wy musicie odgadnąć.
Velma to jest taka dziewczyna z czerwonymi włosami chyba i ona miała okulary. Nie wiem, nie oglądamy, nie oglądamy Scooby-Doo, ale z tego co wiem, to jest Velma.
A Scooby-Doo?
Scooby-Doo, no ten pies, gdzie był kudłaty.
To co zaznaczacie?
A Scooby-Doo! Osoba, czekaj, czekaj, muszę sobie w głowie.
Scooby-Dooby-Doo, where are you?
Czekaj, czekaj, czekaj.
A nie, bo wy już polską wersję.
Osoba nosiła okulary tam w takich krótkich
Gdzie jesteś?
Tak,
włosach.
No.
czerwonych.
Tak.
To jest chyba Velma.
Velma chyba.
To zaznaczacie odpowiedź B.
Ale... Dobra, zrób Velma.
Będzie na mnie.
Tak.
Gratulacje dziewczyny z DZiKOtv. Udało się zdobyć główną nagrodę.
Ej, duszek tam wyskoczył dynia.
Tak.
A kurde, dobra, to wam się upiekło, bo nie tą link wyszło, bo jeszcze mieliście kontynuować. Więc udało, że mieliście odpowiedzieć na wszystkie, a z racji
Jest.
Bo dwa serca pytałem to
tego, że poszło wam tak dobrze, więc teraz możecie zobaczyć na swoje nagrody. Dobra, to teraz to, co lubią misiaczki najbardziej, biorą się za miodek, czyli za słodkości.
Dawaj.
Proszę, proszę.
Jaki chcesz?
Obojętnie dawaj.
Dobra. Proszę. Proszę, proszę.
To teraz Wiktoria poda.
A, proszę.
I myślę, że najszybciej to będzie, jak prowadzący zrobi plum, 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 plum,
Kurde.
plum, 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 plum.
Kurde.
A to nie wiem, jak to mam rozdać. A tu pojedynczo tak. Ups, sorry Lila, nie trafiłem. Dobra, i, te, i to możecie już sobie wyrozdać.
A.
Tym się podzielić musicie, bo to jest...
To razem.
To na koniec zostawcie.
Da.
To razem.
Dała.
Bierzemy osobne, wspólne, czy wspólne?
To na razie weźcie to, zostawcie do podziału i potem się zastanowicie.
Ja. Podziału.
Tu macie na delighty, na te małe świeczki.
Proszę. I tu jak?
I tu...
Mhm.
Ja mogę mieć biały. Jaki chcesz?
To ty bierzesz fioletowy, a ty Lila ten?
Kości trupek.
Dobra, i teraz to, co dziewczyny najbardziej uwielbiają. A, to już nawet nie zdążyłem powiedzieć. Ciekawe, co wybiorą, tylko już Lila wybrała pod kolor koszulki, można powiedzieć.
Ok.
Albo koszulka wybrała za nią.
Tak.
To żeby nie przedłużać, przypominamy tylko konkurs na cztery tysiące subskrypcji.
Mani, mani.
Wystarczy napisać biorę udział w konkursie DZiKOtv. Wszystkie informacje w opisie, a nagrody wy na szorcie na wpisałem konkurs.
Kilka mateczko.
A jak ten odcinek się podobał, to...
Gdzie poniedziałek,
Wiecie co?
Łapka w górę,
łapkę w górę.
Super z dzwoneczkiem,
subskrypcji z dzwoneczkiem,
Buziaczki,
buziaczki, serduszka, pa!
buziaczki, serduszka, pa!